Vlogmas dzień drugi. Jak się domyślacie, nadal nagrywam to w listopadzie. Zrobiłam ten challenge, 24 filmy na 24 dni grudnia. Mam nadzieję, że nie skończy się na 12. Jak się skończy na 20, to chyba zwariuję, bo chcę mieć albo 12, albo 24 i myślę, że będzie mnie denerwowało, jeżeli tych filmów wyjdzie na przykład 20. Otóż pierwszym tematem, który Wam zalinkuję, to chyba będzie z tej strony. Pierwszym tematem były książki ze świątecznym, zimowym vibem. Drugim tematem są gry ze świątecznym vibem. Tutaj było nawet trochę trudniej niż w przypadku książek. Też ciężko było mi wybrać gry, które są typowo związane ze świętami. Po pierwsze, Santa Claus in Trouble. To jest gra, w którą ja grałam w dzieciństwie. Nie wiem, skąd ją miałam, pewnie z jakiegoś CD Action albo czegoś takiego. I to jest gra, która jest taką grą platformową 3D. Myślę, że chętnie ją po prostu kupię i może Wam nawet nagram, jak próbuję przejść tę grę. A może zrobimy sobie z tego live'a. Dajcie znać, co by Was interesowało, bo ja chętnie zrobię jedno i drugie. Z tego co pamiętam, 10 poziomów, grę można przejść chyba w 40 minut, ale oczywiście jak byłam dzieckiem, zajmowało mi to wiele więcej czasu. Pamiętam, że bardzo mi się podobało to, że w tej grze była muzyczka świąteczna, bo ja bardzo lubię świąteczną muzykę i była trudna. Ciekawa jestem, jakby było dzisiaj. Także dajcie znać, czy znacie. Myślę, że jest to dosyć popularna pozycja. Drugą pozycją jest, słuchajcie, Gone Home. To jest gra, która w ogóle nie dzieje się w święta. Ona się dzieje w czerwcu. Ale w związku z tym, że jest to gra, w której przyjeżdżasz tam do domu i znowu nie pamiętam skąd, ale skądś przyjeżdżasz do domu i nikogo w tym domu nie ma. To jest dom rodzinny, tak? Nie, to nie jest jakby twój dom, tylko to jest dom twoich rodziców i przyjeżdżasz i nikogo nie ma i masz takie, ej, o co chodzi? I musisz się zorientować, gdzie oni wszyscy są i oczywiście za tym stoi cała wielka historia. To jest taki w sumie symulator chodzenia, tam nie ma jakoś nie wiadomo ile akcji, ale ja uwielbiam takie gry, ponieważ uwielbiam gry z dobrą historią, o czym możecie przeczytać na moim Instagramie w pierwszym przypiętym poście. To jest dla mnie najważniejsze, żeby historia trzymała się kupy, zarówno w grach, jak i w książkach. Także Gone Home, pamiętam tę grę, grałam chyba 2 razy już. Myślę, że właśnie odświeżę sobie przed świętami, bo dla mnie ta gra, mimo że dzieje się w czerwcu, ma totalnie takie vibe świąteczne, wiecie, wielki dom, drewno, chodzisz tam. Także polecam tę grę. Trzecią grą jest Stardew Valley. No i tu jest sezon grudzień. Myślę, że w Stardew Valley fajnie zostały oddane te właśnie grudniowe aktywności. Choinkę można sobie na przykład kupić, postawić.
Jak również tam to święto, nie wiem, ciuchy są świąteczne czy świąteczne. W sumie są świąteczne, można się ubrać jak pajac. Jak znajdę zdjęcie swoje z gry, to Wam pokażę. I po prostu fajne jest, no. Fajnie, fajnie jest, fajny jest grudzień w Stardew Valley. Stardew Valley jest zawsze fajny, nie tylko w grudniu, nie tylko w sezonie zimowym. Stardew Valley jest po prostu super, a to, że są tam święta, to tym lepiej. Czwartą pozycją jest Escape Simulator, ponieważ on zawiera właśnie rozdział poświęcony takim zagadkom świątecznym. Escape Simulator jest grą, w którą możecie grać z przyjaciółmi, to jest w koopie, możecie się połączyć. Jest to dosyć łatwe zadanie z tym połączaniem się, nie ma problemu. I tam po prostu wspólnie próbujecie wyjść z escape roomu, tylko że w grze. Kolejną grą jest We Were Here Together. Szczególnie chodzi mi o pierwszy poziom, ponieważ tam wychodzimy na zewnątrz. To jest gra, w której próbujemy kogoś znaleźć w zamieci śnieżnej, po prostu na jakiejś stacji arktycznej. Późniejsze poziomy dla mnie, moim zdaniem, były trudne, ale właśnie ten pierwszy, w którym tam możemy jeździć ze skuterem śnieżnym i w ogóle jest wszędzie biało, dla mnie bardzo przyjemne doświadczenie i też jest to gra w koopie. Z tego, co mi się wydaje, do dwóch osób max, więcej nie. Także też spoczko pomysł po prostu na wieczór. Zagadki w tej grze są trudniejsze niż w Escape Simulator, wymagają też o wiele więcej komunikacji i obrazowego przedstawiania sytuacji, dlatego że w Escape Simulator raczej jesteśmy razem w tym samym pokoju, tak jak w Escape Roomach, a w We Were Here Together jesteśmy często oddzieleni i musimy sobie na przykład na Discordzie tłumaczyć, że słuchaj, ja widzę to. Dobra, ja widzę to, spróbujmy sprawić, żeby to zadziałało. Szóstą grą jest Pillars of Eternity. Chodzi mi konkretnie o dodatek Biała Marchia, ponieważ znowu jest biało i jest ładnie i w ogóle nie ma chrześcijaństwa, więc nie może być tam takich typowych świąt jak nasze, ale tak czy inaczej jest po prostu bardzo przyjemnie. Także to jest Pillars of Eternity, to jest po prostu RPG, spadkobierca w dużej mierze, myślę, Baldur's Gate'a i Icewind Dale'a. Dla właśnie fanów RPG-ów super, historia super, druga część też super, chociaż w drugiej części nie ma zimy. Co ja mogę więcej powiedzieć? No jest zima, także w ogóle ta gra jest ideałem. I siódmą pozycją jest znowu coś zupełnie z innej bajki i jest to Yuletide Legends. I to jest w sumie gra mobilna, można też chyba w to zagrać na Gogu, czyli na pececie, ale ogólnie ja w to grałam na telefonie i mi się podobało. Po prostu, wiecie, tam musimy rozwiązywać zagadki, są święta i tak dalej. Taka właśnie point and click, w sumie przygodówka na właśnie urządzenia mobilne.
Ja bardzo lubię takie gry. Sobie można się rozłożyć chillowo z telefonem i próbować dopasować, czego użyć. Historia też jest całkiem spoko, także właśnie Little Tide Legends. Tak. Także to było moje 7 gier ze świątecznym vibe'em. Nawet jeżeli niektóre chodziło głównie o to, że jest zima, myślę, że to jest wystarczająco motywujące do tego, żeby w nie zagrać. Dajcie znać, a w sumie w Gone Home nawet nie było zimy, po prostu się wracało do domu. I dajcie znać, czy któraś z nich Was interesuje, czy którąś z nich graliście. Podejrzewam, że graliście w Stardew Valley, bo jakby wszyscy grali w Stardew Valley. Także dajcie znać, czy znacie te gry, czy chcielibyście zobaczyć Santa Claus in Trouble. Nie pamiętam, ile lat temu ostatnio w to grałam. I czy Wy macie do polecenia oczywiście jakieś gry ze świątecznym vibe'em, bo tak jak mówię, to wcale nie jest takie oczywiste. To jest tak ważne, to jest tak komercyjne święto, a wcale nie jest monetyzowane aż tak bardzo przez środki przekazu kulturalnego, jakimi są właśnie gry. Także dajcie znać. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Dziękuję Wam bardzo i wesołych świąt.